Burmistrz Włoszczowy Grzegorz Dziubek wraz z radnymi Polskiego Stronnictwa Ludowego i Sojuszu Lewicy Demokratycznej zorganizowali konferencję prasową pod szpitalem, żeby wyrazić swoje obawy i sprzeciw odnośnie zapowiedzi przekształcenia włoszczowskiego szpitala w placówkę jednoimienną, tak zwaną covidową.
Dzisiejsze spotkanie, ta konferencja nie ma charakteru politycznego, a ma tylko i wyłącznie charakter troski o naszych mieszkańców. Albowiem od 9 listopada, zgodnie z decyzją wojewody, nasz szpital powiatowy ma się stać szpitalem jednoimiennym, tak zwanym szpitalem covidowym. Co to, szanowni państwo, oznacza? To oznacza to, że ten szpital, ten nasz szpital powiatowy zostanie przekształcony w placówkę, która będzie tylko i wyłącznie leczyła przypadki chorych na koronawirusa. W tym szpitalu nie mogą funkcjonować inne oddziały. Inne oddziały takie jak chirurgia, ortopedia, SOR, hospicjum. Dlatego, szanowni państwo, mamy wielkie obawy, tak jak nasi mieszkańcy, co z pacjentami, którzy obecnie się leczą w szpitalu, co z nimi stanie się po 9 listopada. Następne nasze pytanie brzmi następująco. Gdzie nasi mieszkańcy będą musieli korzystać z opieki zdrowotnej, z podstawowej opieki zdrowotnej? W przypadku likwidacji SOR-u, w przypadku likwidacji poradni specjalistycznych, gdzie nasi mieszkańcy naszej gminy, naszego powiatu będą mogli korzystać z takiej opieki? Wyrażamy swoje obawy, które są obawami naszych mieszkańców, ale jednocześnie obawami personelu medycznego. Szanowni Państwo, lekarzy, pielęgniarek, wszystkich pracujących tutaj. Obawiamy się w trosce o nasz szpital, co będzie dalej z tym szpitalem. Wiadomo, wierzymy wszyscy głęboko w to, że kiedyś pandemia ustanie, ale kiedy te łóżka już opustoszeją, będzie coraz więcej ozdrowicieli, czy będzie realna szansa przywrócenia tych oddziałów, które dobrze funkcjonują, ortopedia, chirurgia, SOR. Szanowni Państwo, ale dla nas najważniejsze jest zdrowie mieszkańców, niezależnie czy oni są chorzy na koronawirusa, czy są chorzy na inne schorzenia, bo na takie również występują. Dlatego obawiamy się, co w przypadku ktoś się skaleczy, mówiąc tak kolokwialnie, kogoś zaboli w klatce piersiowej, gdzie będzie się mógł zgłosić. Dlatego, szanowni Państwo, wyrażamy swój sprzeciw, jednocześnie obawy nasze, jak i mieszkańców, co dalej z naszą placówką, co z naszymi mieszkańcami, którzy będą chorzy na inne schorzenia. Jeszcze raz podkreślam, nie jesteśmy przeciwni, aby ci chorzy, których dopadł koronawirus, mogli się leczyć. Ale podstawowe pytanie, dlaczego akurat w Włoszczowie, dlaczego akurat w tej placówce, która już tak naprawdę wszędzie ledwo, ledwo, ledwo co wiąże koniec z końcem. Dlaczego akurat tutaj w Włoszczowie?
Moim zdaniem jest nie do udźwignięcia przez naszą jednostkę. My owszem, możemy się włączyć, możemy stworzyć tych łóżek covidowych więcej niż do tej pory, ale szanowni państwo, jeżeli w naszym szpitalu jest notoryczny brak kadry medycznej, to teraz nasuwa się pytanie, czy nasz szpital podoła temu zadaniu, czy Chorzy, którzy tutaj będą przywiezieni do naszego szpitala, otrzymają właściwą pomoc medyczną, czy też, nie daj Boże, nasz szpital stanie się umieralnią. Jeszcze jedno bardzo ważne, zasadnicze pytanie i zasadnicza wątpliwość, która nasuwa się nam jako mieszkańcom powiatu. Co dalej? Co po pandemii? Czy te oddziały, które w tej chwili zostaną zawieszone, będziemy w stanie odbudować? Czy lekarze, którzy teraz tutaj pracują, a jest ich, tak jak wspomniałem, ciągle mało, czy zostaną w naszym szpitalu, czy wrócą potem po pandemii, czy dalej będziemy mogli funkcjonować?
Apeluję do zarządu powiatu, jest jeszcze kilkanaście dni, wstrzymajmy tę decyzję. Ludzie są przeciwni temu. Proszę Państwa, to, że czasowo będzie szpital covidowy, nie rozwiąże problemu, a pogłębi nasze problemy. Z tego względu, że wrócić do tego, co było, będzie już bardzo ciężko. Jeżeli są to wykonywanie decyzji partyjnych, apeluję do zarządu, nie wykonujcie tej decyzji partyjnej, bo nie wiem, jak mam to odbierać, ale na to mi wszystko wygląda. A przypominam sobie takie zdarzenie spotkania na rynku we Włoszczowie, gdzie jeden z posłów mówił, że weźmie miotłę i pozamiata. Jeżeli to zamiatanie ma tak wyglądać, to ja jestem przeciwny temu.
My się nie zgadzamy. Ludzie, proszę Państwa, ja rozumiem, że jest COVID, sam go przeszedłem i wiem doskonale, co jest potrzebne, jaka jest potrzebna pomoc tym ludziom, którzy na to chorują. Niemniej jednak poza COVID-em są jeszcze inne schorzenia, na które codziennie zapadają różni ludzie i jeśli będziemy mieć szpital jednoimienny tylko i wyłącznie, to tej pomocy będziemy musieli szukać kilkadziesiąt kilometrów od Włoszczowy. Proszę, proszę, jeśli jest to możliwe, żeby powiększyć ewentualnie tylko ten oddział covidowy, ale nie przekształcać szpitala na szpital jednoimienny, bo to zamknie drogę wszystkim innym chorym do podstawowej opieki, którą tutaj w tym szpitalu mieli. Zostawmy ten szpital w takim stanie, żeby mógł jeszcze pomagać innym chorym, nie tylko covidowym.
Ja jako zwykły radny powiatowy decyzję wojewody już w piątek wieczorem miałem na mailu. Czekaliśmy sobotę, niedzielę, poniedziałek. Nie było żadnej informacji ani na stronie starostwa, ani od zarządu, od pana starosty, żadnych telefonów do radnych. Uważaliśmy, że jest to tak znamienna decyzja dla całego powiatu, dla wszystkich mieszkańców, że musimy na te wszystkie wątpliwości uzyskać odpowiedź.
Dlaczego nie było dialogu społecznego? Dlaczego nie było konsultacji społecznych? Dlaczego nikt nie zapytał społeczeństwa? A może pytał? A może personel medyczny był zapytany? Jeżeli tak, to kiedy i ile razy? Kto pytał personel medyczny? Czy jest przygotowany na to? Czy udźwignie to? Czy udźwignie psychicznie i przede wszystkim fizycznie ten ogromny trud?
167 łóżek covidowych. Proszę jeszcze raz przemyśleć tę decyzję. Jeżeli to jest możliwe, odpowiedzieć sobie na te wszystkie pytania i proszę Was, podejmijcie właściwą i dobrą dla naszego miasta, dla naszego powiatu i dla naszego szpitala decyzję.